W północno-wschodniej Polsce jest bardzo interesujący region Podlasie. Leży blisko Litwy i Białorusi i jest dużą atrakcją turystyczną. Ważnym punktem na Podlasiu, stolicą województwa podlaskiego, jest Białystok, miasto nad rzeką Białą. W tym mieście urodził się Ludwik Zamenhof, autor internacjonalnego języka Esperanto, który pozwala na komunikację osób z różnych kultur. To bardzo logiczne, że mieszkaniec Białegostoku został autorem takiego języka, bo Białystok to miasto wielu kultur i historycznie, i aktualnie. Wielokulturowy charakter Białegostoku dobrze prezentują obiekty sakralne w tym mieście. Funkcjonują tu różne budynki religijne. Możemy zobaczyć i katolicki kościół, i prawosławną cerkiew, i żydowską synagogę, i tatarski meczet. Inne budynki w Białymstoku też mają różne charaktery. Są stare i nowe. Reprezentują różne style architektury: gotyk, renesans, barok i modernizm. A w starej dzielnicy Bojary warto zobaczyć tradycyjne drewniane domy. Wizytówką Białegostoku są park miejski i zespół pałacowy Branickich. Pałac Branickich często nazywamy polskim Wersalem albo Wersalem Podlasia, bo jest podobny do rezydencji francuskich monarchów pod Paryżem. I polski, i francuski budynek są w podobnym wieku. Mają ponad 300 lat. Jan Klemens Branicki, który żył od roku 1689 do 1771, był bardzo bogatym człowiekiem, jednym z największych polskich magnatów, czyli arystokratów w XVIII wieku. Miał nie tylko ten jeden pałac, ale też 16 innych. Miał też 12 miast i aż 257 wsi.
Bardzo blisko pałacu, tylko pół kilometra od niego, znajduje się serce miasta, rynek Kościuszki, czyli reprezentacyjna promenada. To dobre miejsce na spotkania, nie jeżdżą tam samochody, tylko chodzą mieszkańcy i turyści. A latem jest tam dużo ogródków restauracyjnych, czyli miejsc na zewnątrz przy restauracjach, gdzie stoliki stoją pod parasolami. Przy rynku stoi późnobarokowy ratusz. Normalnie ratusz to oficjalne miejsce, gdzie pracują ważni urzędnicy miasta. Ale ratusz w Białymstoku nigdy nie miał takiej funkcji. W przeszłości miał funkcję hali targowej, czyli możemy powiedzieć, że był dużym sklepem. Na wieży ratusza był punkt obserwacyjny dla strażaków, dzięki któremu mogli kontrolować, czy miasto jest bezpieczne. A teraz w tym budynku znajduje się Muzeum Podlaskie. To oczywiście nie jest jedyne muzeum w tym mieście. Warto zobaczyć też inne muzea historyczne, na przykład Muzeum Historii Medycyny i galerie artystyczne. Atrakcyjne są też pomniki, na przykład Podróż ma formę dużego koła, ma ponad 4 metry. Jest symbolem podróży i teatralnych tradycji miasta. W konstrukcji koła są specjalne wizjery, w których możemy oglądać fotografie ze spektakli teatralnych. Innym popularnym w Białymstoku pomnikiem jest maska, która ma dwie strony, tragiczną i komiczną, czyli smutną i wesołą. Teatr to też ważny element w historii Białegostoku, szczególnie teatr lalek, dlatego co 2 lata w tym mieście jest organizowany Międzynarodowy Festiwal Szkół Lalkarskich.
Krótkim spacerem możemy dojść od ratusza do bulwaru nad rzeką Białą i dalej spacerować wzdłuż rzeki. Białystok nie jest bardzo małym miastem, ale jest na tyle mały, że turysta może komfortowo zwiedzać go bez samochodu. Warto też zobaczyć, co jest dookoła. Blisko miasta, tylko 3 kilometry od niego, jest Muzeum Dziejów Ziemi, czyli Park Jurajski, w którym są dinozaury oraz atrakcje takie jak karuzele, trampoliny, park linowy i basen z łódkami. Można tu aktywnie spędzić cały dzień. Niedaleko znajduje się też inne interesujące miejsce – europejska wieś Bociania, jedyna w Polsce. Bociany bardzo lubią mieszkać w południowo-wschodniej Polsce. Generalnie w Białymstoku i blisko niego jest tak dużo atrakcji turystycznych, że dobrym planem będzie pojechać tam na kilka dni wakacji i powoli zwiedzać różne miejsca.